Mi, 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 mi. Czyli po polsku ja, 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 ja. No. Bill, a co ty tak mrużysz oczy? To od tego światła?
Nie, jestem Mongołem przecież.
Witamy Państwa bardzo, ale to bardzo serdecznie. Bilguun Ariunbaatar.
Arkadiusz Pan Pawłowski.
Jesteśmy niesamowicie uradowani i szczęśliwi. To to samo słowo, ale podane na dwa różne sposoby, gdyż jestem błyskotliwy.
To pleonazm jest.
Dobra. Czyli po prostu znam dwa znaczenia tego samego słowa, a on wie, czym jest pleonazm. Ludzie potrafią zaskakiwać. I my także zaskoczymy was nową imprezą, nową imprezą, która podbije świat komedii. Wiemy, że jesteście zmęczeni oglądaniem tych samych mord w telewizji, w internecie i tak dalej, dlatego mamy dla was Komika 2020.
Tak jest, wyłonimy wschodzącą gwiazdę. A tak naprawdę to nie my wyłonimy, tylko nasze jury.
A nasze jury jest najlepsze na świecie, gdyż to wy nim jesteście. Haha, twist ending. A właściwie nawet nie ending. Tak czy siak, 10 miast, 100 komików, no i przede wszystkim wy, kochani. Nie możemy się doczekać Komik 2020 już niedługo w twoim mieście.
Zgłaszajcie się, nie martwcie się, że się zbłaźnicie. Tak jak my, nie? <laughs> Chodźmy stąd.
Zgłoś się, nim będzie za późno.